Cześć, dzisiaj gra... No dobra. Ym, ojejkuś. Yy, chciałam powiedzieć, yy, że... Czekajcie. Napiszę, nagrywam na y. Pozdrawiam, Luna de Lua. Jak skończę to... Dobra, nieważne, na razie to jest. Mm, dobra, to zaraz was wracam. No dobra. Dobrze, zobaczymy, ile mamy. Wow, dużo, jak dla mnie. Proszę was o pomoc w levelu, w ogóle tak, bo mi się nie chce robić ani zadania, ani nic. Od razu sobie odbierzemy. Dobra, mamy. Troszeczkę będzie trwał ten odcinek. Znaczy nie mówię, że będzie bardzo długi, ale ja nigdy nie lubiłam po prostu nagrywać długich odcinków, dlatego właśnie, że no jakby to powiedzieć, po prostu się za długo wstawiało, ale jednak to okej. Napiszemy, nagrywam odcinek. Pozdrawiam Charletti, Charetti, przepraszam, nie wiem, ja, y, wiem, że to pisze się, y, czy, y, czyta się jako szy, bo znam się na angielskim. To jest Charle, Charetti, czy jakoś tak. Pozdrowiona. Znaczy ja, jeżeli źle czytam twoje imię, to napisz w komentarzu, czy gdzieś. O godzinie szesnastej będę miała booster. Pie, y, booster, nie wiem, pięć osób, które najbardziej pomogą, dostaną po dwa pozdra. Jedna osoba równa się dwa pozdra. Wow, kto będzie pomagać, napisze w kom. Może ktoś pozdrowi. Powiem, nagrywam odcinek. Jak słyszycie, pomagać jej. Napiszę, powiedziałam, żeby ci pomagali. Będę pomagać, jak mogę. Tylko przypominaj. Właśnie. Przypominaj. Dobra. Yy, daję ci lowka, sześć już zarobiłaś. Oczywiście, że pomogę i może wy też dostaniecie pozdra, więc... <clears throat> Tak po prostu, na, bo mi dała chyba grafa, czy nie pamiętam. Nie, nie ty, przepraszam, ale pozdrawiam wszystkich znajomych online, od razu mówię. Postaram się piętnaście minut nagrywać, tak mam maksymalną tą. Dała mi grafa i ja jej podziękowałam. Do takich prawdziwych najek, takich mocnych, co bardzo dobrze je znam, strasznie, to piszę takie coś. A ja za... No tak. No tak. Mogę. Twój nick czyta się Szaretti. Jeżeli coś pomieszałam, bardzo, bardzo, no dobra, nie będę pisać teraz kropek. Bardzo przepraszam. Napisz. Napisz. Jak coś. Nie wiem, czy dobrze odczytałam twoje właśnie imię, czy nie. Ojejkuś. No nick. No. Ty tego nie usłyszysz teraz, tylko na odcinku, nie? Dobra, to ci coś damy. Znaczy nie mówię, że mam wszystko, co mi potrze- co mogę dać, ale jakieś tam rzeczy się znajdą. Właściwie mam dużo dla V I P a, bo korzystam z tej oferty, a raczej <clears throat> nie wiem, to już będzie chyba po nagraniu. Ja ci dam prezencik. Już ci daję. Znaczy nie będę dawać takich super bombowych, nie wiem jak to nazwać. Mogę ci dać coś dla V I P a, właśnie, bo ty jesteś V I P-em. No właśnie. Jestem taka zapominalska. Może wiecie co? Lecą jakieś piosenki w tle. Przepraszam. Bardzo dziękuję za wasze prezenty, bo niektóre otrzymałam właśnie od was. To ci damy, żeby nie było taką, taką tą. A czekajcie, co napisałaś mi? Uwaga. Widziałaś na arcie? Co napisałam? Arcie. Dobra. Pozdrawiam Irlisek. Znaczy Irlisek. Mówi się, czy, y, mówi się, się i czyta Szaretti. Ja piszę Haretti. Dzięki za prezent. To dobrze powiedziałam. Bo napisałam, powiedziałam Szaretti, a potem najpierw powiedziałam Charletti, a potem dopiero się poprawiłam Szaretti. Powiedziałam. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Jakieś piosenki lecą. No, pozdrawiam jej chłopaka, skoro już, tak? Tak, dziękuję bardzo. Myślałam, że nie będziesz tak pisać. Pisać. Ale bardzo, bardzo miło mi się zrobiło. No przepraszam, no nie tak, nie umiem po prostu buziek dobrych dawać. Poczekajcie. Nie chce mi się dawać buziek. No co mi coś takiego? No właśnie to jest trudniejsze, bo to są dla V I P, jakieś trzeba takie słowa pisać. To jakoś tam trzeba. Dobra. No lol. <coughs> Przepraszam. <coughs> Choruję. Powoli choruję. Dobra, teraz się obniżyłam. Eee, dobra, siedem minut nagrywam. Wow. No nudny ten odcinek dosyć. Nie za ciekawy, wiem o tym, bo nie za ciekawie nagrywam filmiki, ale chyba jak to się wstawi, to nagram kolejny, jak mi się uda. A więc możecie być gotowi, że w każdej chwili mogę nagrywać, a więc pytajcie się, jeżeli chcecie jeszcze wiedzieć. Nie wiem, o której się to wstawi kompletnie, co to jest za animacja. A, z delfinkiem. Się dziwiłam, myślałam, że to z jakimś śniegiem czy coś. Poczekajcie chwileczkę. No, dobra. Mm, poczekajcie. Mój kanał to... No, czekaj. No to wpisz blisko. Właśnie mam takie naprawdę. Ym, wyskoczy Majka M S P. Jestem ja. Jestem ja. Widzę, że mi pisaliście coś. Czekajcie. Nie blok deszcz to ładowanie. Wiesz, nie mam. Ale bym ci dała, jakbym oczywiście miała. No niestety, nie będę cię blokować i pozdrawiam. Hashtag Jelsa. Nagrywam. Zostałaś pozdrowiona. Dobra, prezentów nic nie mamy. Chciałabym was o listę nie tylko prosić, ale żadnych prezentów nowych nie mam.
No, do ładowania V I P też nic. W ogóle prawie nic nie mamy z takich rzeczy. I co mnie bardzo smuci, ale takie życie. Chcę zobaczyć, ile mamy tutaj, bo ja zbieram na boostera. Jak kiedyś będę robić boostera, na przykład będę miała wysoki level. No i będę potrzebowała i nie każdy będzie mi pomagał, to wiadomo. sześćdziesiąt sub. Dzięki. Serio? Czekajcie. Nie wiem. Już patrzę. A, to dziękuję. X D. No i tak. Czekajcie. Mm, sześćdziesiąt? pięćdziesiąt dziewięć. No zaraz przejdziemy powinien. To jak widać to sześćdziesiąt subów. Dziękuję wam bardzo. Jeżeli chcecie, żebym wasz kanał zasubskrybowała, popatrzcie ile mam tych subskry-, subskrypcji. Mniej więcej o tyle. Pokaż więcej. I opa. To są wszystkie subskrypcje, które do-, mam zasubskrybowane. Jeżeli chcecie, żebym was zasubskrybowała, oczywiście pisać mi gdzieś, nie wiem, pod kom-, pod filmem czy gdzieś. Spróbuję to zobaczyć. Jak zobaczę, to dobrze. I na M S P najlepiej, bo będę tym. I to też zbieram właśnie trzydzieści pięć tysięcy, jak widać, to na, na przykład będę miała. Dajmy przykład, że mamy level. Właśnie chciałam wam polecić takie coś, bo to jest, nie, dla V I P-ów czy coś takie, na przykład napisz J nie mrugając. Uwaga, uwaga. Moim zdaniem nie mrugłam ani razy. Ale myślałam, że po prostu wiecie, nie? Tak o, y, ja myślę, że... No bo to wiadomo, że każdy nie czuje, jak nie mruga. Na przykład myśli, że nie mruga, a naprawdę może mrugnąć, dlatego dałam jedno. Na ile masz V I P-a? A napisz tu. Naroczek. Dziękuję bardzo. Okej, co tutaj? Czy osoba wyżej wygląda na V I P? <clears throat> No, nikt nie wziął w tym udziału, a więc dla mnie. Zaprosimy cię, skoro już tak. Tak! Tak. Nie dasz rady. Napisz wesołych świąt tak, aby ci, ci nie, nie, ci, aby ci nie, nie przeszkodził. Kto napisze, dostaje pozdro. Hihi, niewykonalne.
W. E. W. Dobra, jak to napiszę, to teraz. No jak widać, napisałam, tylko trochę jakieś tam mi się zebrały, ale nikt mi nie przeszkodził. Ale mieliśmy wesołych świąt, nie? Czekajcie. Nikt przecież mi nie przeszkodził mimo wszystko. Jaki level ci wyjdzie? Oto w tej zabawie. Dobra, to zaraz mi wyszło pięćdziesiąty trzeci i zobaczymy, czy się zgadza. Um, dobra, szesnaście. Po prostu tak zrobimy. No i co dodać? trzydzieści siedem. pięćdziesiąt trzy. Zgadza się, dobrze policzyłam. Umiem matematyki. No moim zdaniem bardzo dobrze. Mam dobre oceny z tego. I tak. trzynaście i dwadzieścia minut, dwadzieścia sekund, dwadzieścia jeden sekund. Tak w ogóle. Ym, tak. Y, chciałabym zrobić klub, chyba że mam klub. Bo mi koleżanka chyba założyła klub. Słucham. Wejdź. Nie będę teraz widzieć. A, jaka mogę prosić o grafa, mam poster z góry, dziękuję. Teraz, jak widzicie, jest jeszcze została cztery. Szybko jej pomagać. Po prostu trzeba jak tak najwięcej pomagać. Za, ja nie pomyślałam o tym, że to się będzie dalej nagrywać. Długo nagrywam. czternaście i mamy nieca, niecałą, jakby, nie wszystko. Moje kluby. Marta i Świat Filmów. Właśnie, ktoś mi założył. Bierzcie udział w arcie. Zaraz wezmę, spróbuję wziąć. Mniej więcej. I jak widać, to jest tak. Zapraszam, oferta na mies- co miesiąc. Cztery osoby mogą dostać jedną rzecz. Że jak ktoś, mm, ktoś ma napisane profilem D, to dostaje dwie rzeczy. Dołączajcie, dołączcie, a dołączę. No, dołączcie. Dobra, nieważne. Właśnie. Koleżanka mi to. Dobra. To moja właśnie nie koleżanka, nawet w sumie inna. Haker numer jeden, kur...